Dopasowanie zodiakalne. Zastanawialiście się, jak wygląda życie pana byka i pani skorpion? I co na to profesor Jung? Jung uważa, że ich dopasowanie seksualne jest dosyć harmonijne. Spełniają swoje potrzeby, ale też szybko ich płomień wygasa. Często prześladuje ich poczucie zazdrości i często to poczucie jest nieuzasadnione, przez co dochodzi do częstych awantur. Pani Skorpion jest bystra i szybko reaguje na wszystko. Bywa we współżyciu dosyć trudna. Pan Byk znowu jest uparty, trochę małostkowy, na ogół spokojny i zgodny. Dla niego ważne są pieniądze, aby zabezpieczyć byt materialny, z czym nie do końca się zgadza pani Skorpion. Stąd tylko te trzy punkty. Kochani, uważacie, że dużo? Mało? Jakie macie doświadczenia?